Siema. 5 trwałych kompaktów w budżecie około 15 klocków. Toyota Auris. No jasne, że musiała się tu znaleźć Corolla przebrana za Aurisa. Jaka szkoda, że Auris nie miał kombi. Silniki w tym aucie to naprawdę fajne i trwałe jednostki. Wszystkie zresztą silniki mają łańcuch, więc w zasadzie są bezobsługowe pod tym względem. Chyba że auto ma już 400 koła nalatane, no to wszystko się może wydarzyć. Bierz zarówno 1.4, jak i 1.6, ale nie 1.33, tylko 1.4 97 koni. Oba to jednostki VVTi. Przyjmują podtlenek gazotu, więc możesz go spokojnie założyć. Ale jak już kupujesz z LPG, to koniecznie musisz sprawdzić historię jego serwisu, bo jeśli ktoś olewał serwis LPG, to głowica zacznie klękać szybciej, niż ci się to wydaje. Bez LPG nie są to fabryki do spalania paliwa, więc jeśli montujesz podtlenek gazotu, to musisz chcieć dużo jeździć. No ale do dużego jeżdżenia to szukaj 1.4 diesel, 90 koni, D4D. To jest prawie pancerna jednostka. Może nie jest super dynamiczna, ale wygrywa zawody jazdy o kropelce. Nie ma dwumasy czy DPF-u tak do 2008 roku. Ale pamiętaj, to auto też często brały floty, więc mogą mieć 400 plus w kołach. Były też większe benzyniaki, ale pomijam, bo w tym budżecie ich nie znajdziesz, a duże diesle będą już w stanie agonalnym. Auris w środku wygląda tak dobrze jak Fiat. Dużo lepiej niż Kia czy Opel. Takim fajnym featurem jest podwójny przedni schowek. No ale to koniec ochów i achów nad wnętrzem. Ono po prostu lubi trzeszczeć, jak w Oplu, nawet czasami bardziej. Bagażnik taki przeciętny, 350 litrów. Skrzynie manualne generalnie są ok, bo cały Auris generalnie jest ok. Z takich usterek to pomijam problemy z dużymi dieslami, a w benzyniakach, jak to w Japończykach z tamtych lat, lubią padać takie drobiazgi jak lambda, czasami alternatory, zapiekające się zaciski i czasami benzyniaki wciągają ten olej, jak ktoś piłuje silnik, to następny użytkownik powie, że nic nie poprawili i ciągle go spala. No ale to jest jak go katują. Przygotowałem świetny poradnik dla tych, którzy szukają auta używanego. Od oceny samego ogłoszenia, czy Miras w nim oszukuje i jak to sprawdzić, mając telefon w ręku. Przez sprawdzenie za free historii wypadkowej auta. Pytania do Mirasa handlarzyny, który wyciągnął z niego każdą informację. Po sprawdzenie auta na miejscu i to bez drogich narzędzi diagnostycznych. Zerknij, czy to jest dla Ciebie. Link masz w opisie filmu, ale też w moim profilu. Dzięki bardzo i zdrówka!